Dzień dobry, zapraszamy na ostatni już odcinek tego sezonu programu Legia T V. Smutny będzie to program, bo też i smutny mieliśmy sezon.
Nic dodać, nic ująć, Kuba. A co jeszcze w programie?
Zobaczymy kulisy meczów z Jagiellonią i Zagłębiem. Wspólnie z naszymi zawodnikami przeczytamy listy od najmłodszych kibiców,
Jest napisane: jesteś najlepszy, żebyś zdobył złotego buta. <laughs>
a także wybierzemy się na premierę legijnego dokumentu siedem kroków do mistrzostwa.
Dawno nie oglądałem tak dobrego dokumentu.
Dzień dobry, Kuba Janeński, witam serdecznie w ostatnim odcinku programu Legia T V, kończącym już tę serię. Ze mną mój współprowadzący Łukasz Tasiak. Witam Cię, Łukasz.
Witam serdecznie, Kuba, witam serdecznie Państwa.
Liczyłem na to, że w nieco lepszych nastrojach będziemy dzisiaj rozmawiać, no ale okazało się, że los jest bardzo przekorny. Trzy lata i cztery dni Legia Warszawa była mistrzem Polski, no ale ten tytuł, jak się okazało, chyba w tym roku po prostu trzeba było stracić.
No, wydaje mi się, że jakby cały ten sezon y, mieliśmy takie małe kroczki, które prowadziły do tego, że to może się nie udać, chociaż tak naprawdę myślę, że zarówno ja, jak i ty, jak i naprawdę dziesiątki kibiców miały nadzieję w tym ostatnim tygodniu, że to wszystko się jeszcze odwróci, że, że jednak y, i tak Legia panowie, i tak y, Legia mistrzem.
Wydawało się, że po tym meczu w Gdańsku tego tytułu nie da się już przegrać. Graliśmy wtedy z liderem, tego lidera mu wyczerpaliśmy pazurami, kapitalny mecz. I co się potem stało z naszym zespołem, że stoimy tutaj dzisiaj, a niebo płacze nad Warszawą.
No powiem Ci, że jeżeli miałbym to porównywać do nomenklatury muzycznej, to w Gdańsku zagraliśmy naprawdę piękny koncert, a potem już kolejne mecze, to a to nam coś nie stroiło, a to muzyk zachorował, a to coś nie do końca, nie do końca w nutę wchodziło i już było tak coraz gorzej, coraz gorzej, chociaż nie spodziewałem się, że ten ostatni koncert będzie wyglądał tak, jak wyglądał.
A tym największym fałszem ostatnich tygodni okazał się mecz w Białymstoku. Zobaczcie Państwo, co też takiego wydarzyło się w stolicy Podlasia, że Legia wyjechała stamtąd bez choćby jednego punktu.
Po pechowym, samobójczym trafieniu Mateusza Wieteski wierzyliśmy w to, że szybko odwrócimy losy spotkania.
Niestety mijały kolejne minuty, a wynik pozostawał bez zmian. Mecz zakończył się zwycięstwem Jagiellonii, a nasza sytuacja stała się bardzo, ale to bardzo skomplikowana.
W Białymstoku Legia przegrała, jak widzieliście Państwo, zero do jednego. Najgłośniej było tutaj o Mateuszu Wietesce, ale zgodzisz się chyba ze mną, że nie on jest winowajcą tego spotkania i całego sezonu, jaki właśnie zakończyliśmy.
Oj, w żadnym wypadku bym tak nie powiedział. Ja, szczerze mówiąc, po tym, po tym spotkaniu totalnie w ogóle nie myślałem o Mateuszu. Ten mecz w ogóle nam nie wyszedł. I ta sytuacja, ta sytuacja Mateusza była jakimś takim potwierdzeniem tego, co się, co się na tym boisku dzieje, ale na pewno on nie jest winowajcą tego wyniku.
Myślę, że absolutnie nie ma co się pastwić ani nad Mateuszem Wieteską, ani nad Radkiem Majeckim, zwłaszcza że przecież tym młodym zawsze najłatwiej jest włożyć kamyczek do ogródka. No już kończąc ten depresyjny dość wątek meczu w Białymstoku, no to warto skupić się na młodzieży, która troszkę więcej kolorytu wniosła w życie Legii Warszawa.
Tak jest. Tak jest. Ci najmłodsi, którzy pojawiają się na naszym stadionie, dużo młodych zawodników z Legia Soccer Schools. Oni też mają miejsce na trybunie rodzinnej, gdzie mogą wysyłać listy do naszych piłkarzy. I właśnie te listy przekazaliśmy Michałowi Kucharczykowi i Arkowi Malarzowi, żeby mogli przeczytać, co mają im do przekazania nasi najmłodsi kibice. Zobaczcie materiał.
Cześć wszystkim, słyszeliśmy, że na ro- trybunie rodzinnej piszecie i wysyłacie do nas listy. My chcemy pokazać, że te listy do nas docierają i przeczytamy kilka, kilka listów, które, które otrzymaliśmy od Was. Ja zacznę. E, mam tutaj pozdrowienia od Zosi i Arka. Niech pan strzela dużo bramek. Kuchy. Dziękuję bardzo.
E, to teraz ja coś tam wylosuję, jest troszeczkę tego. E, witaj Arku, dziękuję Ci, że jesteś w Legii. Jesteś moim idolem.
Kacper. Dziękuję serdecznie, Kacperku, pozdrawiam serdecznie.
Szukam, szukam, tego naprawdę jest dużo, dużo, dużo. O, tutaj Arek, nie wiem, to może ktoś od ciebie napisał. Cześć Michał, jak będziesz miał czas, to wpadnij do mnie na urodziny. Bardzo cię lubię. Brunio, cztery lata. A Brunio ile ma teraz?
E, Bruno siedem będzie miał w sierpniu, więc nie.
siedem, to niestety nie. E, muszę dowiedzieć, muszę się dowiedzieć, kiedy te urodziny, bo...
Chyba że trzy lata temu napisał i dopiero teraz <laughs> dotarło.
A to tak poczta, po...
A zapytam w domu, jak będę.
A to tak Poczta Polska działa, wiesz, to może dopiero dotarło.
E, pozdrowienia z Otwocka. Ma pan...
Problemy z czytaniem.
Nie, nie, nie mogę. Ma pan ładniej malarz kolor...
Sy sylabizuję.
Aha. Pozdrowienia z Otwocka. Ma pan najładniejszy kolor koszulki ze wszystkich. Klaudia. Dziękuję bardzo, Klaudio. I pozdrawiam.
Tutaj mam taki, taki śmieszny akurat, bo jest napisane: jesteś najlepszy, żebyś zdobył złotego buta. <laughs> I jest podpisane Adam i narysowane korona z podpisem King Kucharczyk. Dziękuję bardzo za te życzenie, ale myślę, że jednak na świecie są lepsi piłkarze ode mnie.
Niewiele lepsi. A.
Ale lepsi. <laughs> Hu, hu, hu. Naprawdę nie wiem, co tu wybrać. Mógłbym czytać i czytać. Ale to może weźmiemy coś z tej sterty listów, bo to nie tylko listy są do nas. Brawo za bramkę z Jagą. Jeśli do ciebie dojdzie, please napisz esa pod numer. Nie będę czytał numeru, że to ty, pozdrowienia. Jest to list od Tomka, który ma dwanaście lat i jest do napisane Szanowny Pan Sebastian Szymański. E, przekażę Szymiemu to, zobaczymy, czy się odezwie. Może już teraz jakiś znajdę bez numeru telefonu, może mi się uda. O! Do całej drużyny. Powodzenia na cały sezon. Jesteście najlepsi. Dominika. Dominiko, dziękujemy bardzo za, za te pozdrowienia i tą karteczkę przekażę drużynie w szatni.
Wszystkich serdecznie na Święcie Łazienkowskiej, czyli Święto Łazienkowskie, wydarzenie wyjątkowe. Masa ludzi, masa kibiców Legii, najmłodszych kibiców Legii razem z rodzicami, po prostu atmosfera niesamowita. Pogoda nam dopisała, chociaż rano nic na to nie wskazywało, ponieważ był jeszcze deszcz, ale potem wszystko się rozpogodziło i mamy piękne, radosne święto. Na głównym boisku e, trening L S S-ów.
Ogólnie bardzo fajnie. Chodzimy do soccer schoolów z synem i no i to takie wydarzenie roku, naprawdę. Dla dzieci to jest świetna zabawa.
Podobało się bardzo, syn zadowolony. No za rok na pewno przyjedziemy znowu.
To jest Legia jako społeczność, to nie jest Legia tylko jako piłka. To są nasze sekcje, inne sporty, także to jest cała nasza społeczność, która ma się tutaj bawić i która też ma partycypować w większej społeczności w Polsce.
Tutaj odbywa się loteria, loteria charytatywna. Ludzie kupują losy bardzo tłumnie, największa kolejka w sumie. W Skyboxie kącik naukowy, można, y, można wejść do autokaru pierwszej drużyny, można sobie zrobić zdjęcie z pucharem za Mistrzostwo Polski oraz Pucharem Polski. No absolutnie mnóstwo atrakcji.
To zdjęcie z mistrzowskimi trofeami to jest najważniejsze zdjęcie wykonane przez panią w tym roku?
W dniu dzisiejszym na pewno.
Jesteśmy całą rodziną. Trochę żeśmy się rozeszli, ale cała rodzina jest na miejscu.
Nie poddawaj się. Legia Warszawa.
Jeden kibic już jest, a drugi właśnie się, właśnie rośnie.
To jest y, zabawa, to jest aktywizacja dzieciaków, to jest też y, kwestie związane z budową naszej społeczności, pomagania. Za chwilę będzie przekazanie karetki, y, które dzięki akcjom y, dobrych ludzi i Fundacji Legii y, zostały zebrane pieniądze na ten cel.
Cieszymy się, że Państwo są tutaj z nami, ponieważ jest to wielki sukces naszej całej legijnej społeczności.
Odsuńmy się do tyłu, zróbmy miejsce dzieciaczkom.
Że jak zapadła decyzja o tym, że kibice chcą nam kupić karetkę, no byliśmy zaskoczeni, oczywiście szczęśliwi i bardzo im kibicowaliśmy, no i okazało się, że jak powiedzieli, tak zrobili.
Przeszło to nasze oczekiwania, nie, nie przypuszczaliśmy, że tak szybko nam się uda w sumie zebrać na tę karetkę i zrealizować ten projekt, bo od początku zbiórki, którą zainicjowali dobrzy ludzie, kibice Legii dzieciom, minął nie, niespełna rok, a w tym jeszcze jest parę miesięcy, kiedy karetka na zamówienie specjalnie była przygotowywana i wyposażana.
Bardzo dobrze tu nam się bawi. Z Antkiem przyszliśmy z Przemkiem. Przemek to mój brat. I bardzo fajnie nam tu jest. Fajnie.
No na Legię z wnuczkiem ma urodziny dzisiaj i przyjechaliśmy właśnie, bo on bardzo lubi ten klub sportowy.
Organizacja takiej imprezy jest poprzedzona wielomiesięcznymi przygotowaniami, jest to naprawdę ogromne przedsięwzięcie. Natomiast uśmiech dzieci i osób, które dzisiaj odwiedziły Stadion Legii, wynagradza wszystko. I mamy nadzieję, że te osoby, które wcześniej interesowały się Legią, wyjdą stąd właśnie, stąd właśnie jako kibice naszego klubu.
A to, co widzieliście przed chwilą, to materiał z zeszłorocznego Święta Łazienkowskiej, a w tym roku już powtórka, pierwszy i drugi czerwca, już nie święto, nie pojedyncze, tylko Dni Dziecka na Legii. Przepiękne wydarzenie, czyli pierwszego dnia, podobnie jak w zeszłym roku, będziemy prezentować nasze sekcje, będzie uroczysty trening Legia Soccer Schools na głównej płycie. Bardzo dużo dzieci, bardzo dużo stricte legijnych atrakcji. Chyba wiem, że będziesz.
Ja będę, wiem, że ty będziesz chyba prowadził nawet te Dni Łazienkowskiej.
No ja myślałem, że razem z tobą.
No, wreszcie się dowiedziałem o tym, także, także bardzo jest mi miło, ale tobie to wychodziło, myślę, zdecydowanie lepiej, jeżeli chodzi o te kontakty z dzieciakami. Tobie też bardzo dobrze wyszła rozmowa z naszym amfutbolistą, bo mamy nową sekcję i to sekcję, która już za kilka dni zagra przecież w UEFA Champions League.
No właśnie, moim gościem w El Cabinie w przerwie meczu był Adrian Stanecki z naszej drużyny amfutbolowej. No i można było troszeczkę pomyśleć o tej, o tej sławnej kaszance, czyli hymnie Ligi Mistrzów. Amp Football jeszcze nie ma hymnu Ligi Mistrzów, to jest pierwsza edycja Ligi Mistrzów Amp Futbolowej w ogóle, tego się dowiedziałem od Adriana, ale sami zobaczcie, co nam Adrian więcej powiedział o tym wyjątkowym wydarzeniu, jakim jest Liga Mistrzów Amp Futbolowa, w którym Legia Warszawa weźmie także udział.
El Cabina.
Jak już jesteśmy przy tym ortoteku, powiedz mi, dlaczego jest tak, ja się nad tym zastanawiam głęboko i rozmawialiśmy o tym też u nas, u nas w redakcji. Dlaczego jest tak, że ta piłka, że ta, ten amp football w Turcji jest tak popularny, jest to sto procent zawodowstwo i oni są najlepsi? O co chodzi z tym?
Myślę, że po prostu raz, że to jest sport w, rozwinięty, tam, tam mają e, trzypoziomową ligę, e, pier-, pierwsza liga jest cały, cały...
Dlaczego akurat oni? No właśnie, ale dlaczego akurat padło na Turcję? Nie rozumiem.
Wiesz co, to jest, to jest troszeczkę taka, taki e, ciekawe, ciekawostka dotycząca tego sportu. E, tam, gdzie były jakieś wojny, to jest brutalne, mają dużo zawodników i po prostu no u nas...
Tak. Trochę myślałem o tym, że to może być, że to może być ten trop.
Na, na przykład Uzbekistan był trzy, trzy razy pod rząd mistrzem świata, bo po prostu mieli bardzo dużo dobrych zawodników.
Bo że można dużą kadrę uzbierać, o to chodzi, no.
To byli, to by, to byli, to byli, byli żołnierze, którzy naprawdę byli wytrzymali fizycznie, e, no i a umieli też grać w piłkę, tak?
Aha. Jeżeli chodzi jeszcze, wracając, wracając do najbliższej, do Ligi Mistrzów, jest hymn Ligi Mistrzów futbolowej?
Nie wiem, nie wiem, czy, to, czy, czy przygotują to. To jest, to jest pierwszy, pierwszy raz, kiedy takie wydarzenie jak Liga Mistrzów się odbywa, więc my przecieramy też pewne szlaki.
A, rozumiem.
Nie było takiego wydarzenia wcześniej, więc
Super. To też świetnie, że bierzemy my w tym udział i że jesteśmy tymi prekursorami, prawda? Jednymi z prekursorów.
dokładnie, dokładnie. Przez to, że wygraliśmy rozgrywki w dwa tysiące osiemnastym roku, dało nam możliwość reprezentowania kraju właśnie na tym turnieju i tak będzie już co roku.
No tak, tak inaczej, <laughs> inaczej, inaczej, sobie, inaczej sobie tego nie wyobrażam. Film, który za chwilę zobaczymy, to siedem kroków do mistrzostwa do, w zeszłym roku. Siedem bardzo ważnych kroków, które wykonaliśmy, aby zdobyć upragniony czternasty tytuł za Mistrzostwo Polski. Zapraszam Państwa serdecznie. Siedem kroków do mistrzostwa dwa tysiące osiemnaście.
Super, naprawdę bardzo mi się podobało. To bardzo dobra robota.
Bardzo mi się podobało, na pewno film wywołał duże wrażenie na mnie.
Jeśli jednym słowem miałbym go opisać, powiedziałbym pasja, bo tą pasję czuć i wśród zawodników na filmie, i wśród ludzi, którzy tworzą ten klub, wśród kibiców.
Film, który będzie pożyteczny dla kibiców.
Pięknie było sobie przypomnieć to, co było rok temu.
Bardzo fajny film, pokazujący naprawdę te ważne momenty z tamtego sezonu i przypominający te emocje, które przeżywaliśmy.
Chciałem wam strasznie podziękować za ten film, tak? Dawno nie oglądałem tak dobrego dokumentu. Fakt, że może przemawia przeze mnie to, że jestem legionistą, ale oglądało się super. Tak?
Myślę, że fajnie jest dla, dla kibiców też, żeby zobaczyli e, troszeczkę tą perspektywę inną, czyli perspektywę tych ludzi e, zaangażowanych bezpośrednio w to wszystko. E, Może się niektórym wydawać, że my to tak nie przeżywamy jak, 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 jak trybuny, ale, ale wręcz przeciwnie i myślę, że to jest taki krok do tego, żeby właśnie kibicom przede wszystkim przybliżyć to, jak, jak, jak to my wszystko przeżywamy.
Myślę, że taki film powinien powstawać co rok. Mam nadzieję, że to początek jakiejś dłuższej serii, że zapoczątkowana została jakaś tradycja. Naprawdę super sprawa dla każdego kibica. Coś, do czego każdy będzie potem zaglądał z przyjemnością.
No nie ukrywam, dobrze, że było ciemno, bo trochę mi łzy poleciały, bo było to, to naprawdę wzruszające, takie patrzenie na to, co przez co musieliśmy przejść, jakie to były emocje, bo człowiek łatwo zapomina, pamięta, ale w tym samym czasie łatwo zapomina.
Widzieli Państwo właśnie chyba najprzyjemniejszy moment naszego dzisiejszego odcinka. Legia kropka com wyprodukowała film dokumentalny poświęcony siedmiu krokom do Mistrzostwa Polski, jakie rok temu poczyniła Legia Warszawa. Teraz chcieliśmy zrobić podobny film, ale się okazało, nie bardzo jest o czym.
No niestety, w zeszłym roku ten scenariusz był szalony, romantyczny nawet nieco, ale skończył się pięknie, tak go napisało życie. W tym roku no nie mamy niestety o czym, o czym opowiedzieć naszym kibicom. Ubolewam, ponieważ oczywiście zbieraliśmy materiały, oczywiście mieliśmy kamery w miejscach niedostępnych kibicom i mieliśmy nadzieję, że jakoś uda się to dowieść i będziemy mogli zrobić, zrobić tę produkcję, ale niestety w tym roku się to nie uda. Ani siedem kroków, ani nawet ostatni krok.
No właśnie, ten ostatni krok również dla nas nie był zbyt udany. Liczyliśmy wszyscy na cud, liczyliśmy na cud nad Wisłą, ale on nie nastąpił. Legia Warszawa zaledwie zremisowała dwa do dwóch z Zagłębiem Lubin, praktycznie pozbawiając się szansy na czwarte z rzędu Mistrzostwo Polski.
W ostatniej kolejce ligowej niestety nic nie zależało od nas. Mimo tego widać było, że kibice są z Legią do końca i wierzą, że mistrzostwo jeszcze nie jest przegrane.
C, C, W, K, C, W, K, S, Legia!
Padnij czasami, daleko nie masz. Come on, guys. Okay, guys, come, come.
Wynik otworzył Carlitos i tym samym obudził kolejne nadzieje. Niestety na trybuny dotarł wynik z Gliwic i musieliśmy zacząć godzić się z tym, że straciliśmy szansę na Mistrzostwo Polski. W swoim pożegnalnym meczu bramkę zdobył Adam Hlouszek i ustalił wynik końcowy na dwa do dwóch. Trafienie Adama nie miało niestety większego wpływu na końcowy układ tabeli. Sezon dwa tysiące osiemnaście dwa tysiące dziewiętnaście kończymy jako wicemistrzowie.
Hej, kabina.
Rusza Kasper Hamalainen środkiem boiska. Kasper Hamalainen w pole karne, jest już zagranie do Szymeckiego, przepuszczona piłka.
Jest! Jest!
Carlitos!
Jest!
jeden do zera! jeden do zera, mamy to!
Brawo, brawo, brawo!
Mamy to, jest gol! Carlos Lopez, mamy bramkę! No i teraz patrzymy na to, co dziać się będzie w Gliwicach.
Tak jest!
Póki co tam jest zero do zera. W tym momencie to my wysuwamy się na pierwsze miejsce w tabeli, ale tu jest jeszcze bardzo, bardzo dużo czasu. Szysz do środka, do Starzyńskiego. Filip Starzyński w pole karne, jest sam na sam Bohar, Bohar sam na sam i gol!
Aha. Dawaj.
Bohar świetnie uruchamia Czerwińskiego, Czerwiński, Czerwiński, zagranie, jest Szysz, gol! Jezus Maria, gol dla Zagłębia. jeden dwa, przegrywa Legia Warszawa. Szysz zdobywa debiutancką bramkę w swojej historii występów w Ekstraklasie. A my jesteśmy w, w bardzo, ale to bardzo trudnej sytuacji. Szymański, pole karne, Hroszek, strzał!
Bramka!
I gol!
Jest!
I gol jest! Atakujmy, biegnijmy, walczmy, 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 walczmy! Teraz zabiera piłkę Remi Forencowi, nie chciał dać jej Forenc.
Ma...
Mamy dwa do dwóch, mamy dwa do dwóch.
To jeszcze będzie ktoś kradł minuty.
Jeszcze leży na boisku jeden z zawodników, ale to już nie ma większego znaczenia, bo w tym momencie zakończył się mecz w Gliwicach i
Piast wygrał. Piast mistrzem Polski.
Piast jest mistrzem Polski.
No to wyświechtane powiedzenie jest takie, że nadzieja umiera ostatnia i ona umierała ostatnia, zarówno ty, jak i e, trener Maciej Kowal. Do końca mieliście nadzieję, że jeszcze coś z tego wyjdzie, ale niestety koniec był bardzo smutny.
Był bardzo smutny. Najgorsze było to, że jeszcze do końca liczyliśmy na tę trzecią bramkę, ale wcześniej zobaczyliśmy, że mecz w Gliwicach już się skończył. No i Legia tym samym sposobem nie miała już żadnej szansy na to, żeby ten tytuł obronić. Szkoda, wielki smutek, no ale przed nami nowe sezony, nowe wyzwania i choć brzmi to teraz bardzo trywialnie, no to musimy wziąć się w garść, jak w naszej przyśpiewce, podnieść głowę, zacisnąć pięść i walczyć w kolejnych sezonach o to, żebyśmy w nieco lepszych nastrojach mogli prowadzić dla Państwa kolejne odcinki naszego programu.
Tak jest. Dziękujemy bardzo. Jakub Jeleński.
Łukasz Stasiak, to był pierwszy sezon programu Legia T V. Zapraszamy już w nowych rozgrywkach. Miejmy nadzieję, że będzie tam zdecydowanie więcej pozytywnych akcentów.
Do zobaczenia w lipcu.